Cześć wszystkim, z tej strony Prey, witam Was bardzo serdecznie w analizie euro-dolara na nadchodzący tydzień, który będzie trwał od dwudziestego siódmego maja do trzydziestego pierwszego. Oczywiście mowa o tygodniu handlu na rynku Forex. Moi drodzy, w tym materiale przeanalizujemy sobie oczywiście wydarzenia makroekonomiczne pod kątem panującej zmienności wtedy na rynku, oczywiście antycypowanej zmienności. Przeanalizujemy sobie również wykres euro-dolara na bazie konceptów I C T, czyli po prostu czystego price action z konkretnymi konceptami i oczywiście samego wykresu, sam wykres D X Y, czyli również wykres dolara, a raczej jego siły w stosunku do innych walut. Zanim do tego wszystkiego przejdziemy, pamiętajcie, że nic, co tutaj usłyszycie bądź zobaczycie, to nie jest porada inwestycyjna, czy też prawda objawiona. Jest to tylko i wyłącznie sposób, w jaki ja widzę rynek i wykorzystuję to w swojej spekulacji. Oglądacie jak zawsze całkowicie za darmo na moim kanale YouTube i to wy ponosicie odpowiedzialność za swoje, e, aktywną, za swoją aktywną spekulację na rynku. Przejdźmy już, moi drodzy, do samych konkretów. Jeśli chodzi o właśnie przyszły tydzień, no to trzeba by było zacząć oczywiście od poniedziałku, który prezentuje nam Bank Holiday, czyli święto banku na dolarze. Więc ja nie spodziewam się tutaj zmienności, która mnie by interesowała. Jak, e, ktoś mnie śledzi, to doskonale zdaje sobie sprawę, że jednak mnie interesują dni przede wszystkim z czerwonymi folderami, przede wszystkim dni, w których ta zmienność rzeczywiście może być większa, bo to wtedy prawdopodobieństwo konkretnych setupów, które mnie interesują w ramach mojej strategii, jest wyższe. Jeśli chodzi o poniedziałek, no to tutaj nie spodziewam się po prostu niczego więcej niż po prostu akumulacji i jednego wielkiego ping-ponga, e, jeśli chodzi, moi drodzy, o to, w jaki sposób będzie budowało się price action na euro-dolarze. E, moi drodzy, dopiero wtorek prezentuje nam Consumer Confidence'a, który rzeczywiście już może namieszać, nawet jeśli chodzi o sesję londyńską, no bo jak wiadomo, e, euro-dolar i generalnie Forex lubi sesję londyńską, jeśli chodzi o zmienność, nawet jeśli mamy, nawet jeśli, moi drodzy, mamy, e, tutaj wydarzenie typowo na dolarze. Oczywiście mowa o parach walutowych, e, dolarowych na Forexie, jeśli chodzi o tego typu, jeśli chodzi o tego typu zmienność, żeby tutaj była jasność. E, w środę mamy C P I na euro, więc, e, to jest kolejna, kolejny czerwony folder i kolejna, e, ważna dla mnie informacja, że środa również może zaprezentować mi fajny setup i na pewno będę pod tym kątem sobie ją oglądał, jeśli chodzi o czyste price action. E, tak jak wiecie, mnie wyniki kompletnie nie interesują i tutaj nawet te przewidywania, rynek idzie po najniższej linii oporu, a nie za bardzo mnie, nie za bardzo mnie tutaj interesuje to, w jaki sposób, e, te wyniki będą się układać. Moim zdaniem są one wpisane, wpisane w cenę i kto miał się o nich dowiedzieć, już pewnie doskonale zdaje sobie sprawę, jakie te wyniki będą. Natomiast jeśli chodzi, moi drodzy, o właśnie czwartek, to mamy również unemployment claimsy, więc środa, czwartek, e, wtorek generalnie to będą takie trzy dni, e, No, wobec których będę miał jakieś tam jakiekolwiek oczekiwania. Jeśli chodzi o piątek, to raczej będę trzymał się na ławce rezerwowych, nie nawet ze względu na P C E Price Index, generalnie Core P C E oczywiście, tylko po prostu ze względu na to, że mamy zamknięcie świecy monthly na eurodolarze. To też jeśli chodzi o ten ostatni dzień, mnie to nie za bardzo interesuje wtedy zazwyczaj spekulacja. Wolę dać się temu po prostu rozegrać i zobaczyć, co rynek ma generalnie w zna-, w zanadrzu. I w ogóle jeśli chodzi o takie tygodnie, gdzie mamy ostatni tydzień miesiąca, ja raczej bardzo mocno uważam tutaj na to, co się dzieje, ze względu na to, że no może po prostu, może albo mocno bujać zazwyczaj w takich, w takich tygodniach, albo rynek zachowuje się strasznie specyficznie, pewne strefy, które, w których ja oczekuję konkretnych wydarzeń, zazwyczaj mnie zawodzą, to też będę raczej czekał na naprawdę setupy, które będą, no cóż, miały sporo konfluensów, sporo potwierdzeń z różnej, z różnej strony, jeśli chodzi o to. No i teraz przechodząc tak naprawdę już do samego wykresu euro-dolara, zacznijmy sobie od monthly, no to coś, co mnie jak zawsze pamiętacie bardzo interesuje, czyli oczywiście jak zareagowaliśmy w tym miesiącu w stosunku do poprzedniej świecy. Zebraliśmy tutaj previous monthly high'a, jeśli chodzi o to, i trzeba by byłoby zaznaczyć sobie właśnie to, że to zebraliśmy i to mnie dosyć mocno, tak jak wspomniałem, zazwyczaj interesuje. Jeśli chodzi, moi drodzy, na weekly, no to wobec właśnie tego previous monthly, monthly high'a zare-, zareagowaliśmy na weekly, tworząc tutaj tego też fair value gapa w tym momencie, który na pewno będzie fair value gapa, imbalance, B C, już nazwijmy to, nazwijcie to jak chcecie. Niemniej jednak tutaj po prostu wam to zaznaczę i również sobie w taki duży i przystępny sposób, żeby to widzieć, bo na pewno będzie to coś, co będę brał generalnie pod uwagę, jeśli chodzi o przyszły tydzień i wobec czego będę budował konkretne, konkretne mosty, tak, jeśli chodzi o czyste price action. Pozwólcie, że napiję się tylko szybko wody i jeśli chodzi, moi drodzy, o, o wykres, wykres daily, jak to widzę, to przede wszystkim musimy popatrzeć na to, co uformowaliśmy w tym tygodniu, a uformowaliśmy swing lowa. Swing lowa, który również był w okolicach tego fair value gapa, to też um, zareagowaliśmy z tego miejsca, a rynek pokazał nam tak naprawdę tutaj dosyć mocną reakcję. Nie byliśmy w stanie nawet zamknąć jednej świecy, przynajmniej w okolicach tego fair value gapa. No cóż, wicks do the damage, knoty robią, knoty po prostu robią nam tutaj, e, robią nam nic innego jak właśnie damage w tym momencie, natomiast e, jeśli chodzi o to, w jaki sposób się to prezentuje, no to piątek ani nie zebrał nam high'a, ani nie zebrał nam lowa, niemniej jednak na pewno te płynności e, pozostawione tutaj, te generalnie szczyty z tego miejsca są tak naprawdę czymś, co mnie będzie zdecydowanie interesować i spodziewałbym się tego, że w pierwszej kolejności jak otworzymy, otworzymy się właśnie w poniedziałek bądź też wtorek, bo oczywiście poniedziałek zobaczymy, co on tak naprawdę będzie prezentował. Nie spodziewałbym się wiele, tak jak już wspominałem, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o zmienność. Niemniej jednak no, mamy tutaj dosyć, dosyć mocne strefy, które mnie interesują, jeśli chodzi o jeśli chodzi o potencjalny, potencjalny atak w przyszłym tygodniu, bo mamy naprawdę tutaj całkiem sporo, całkiem sporo tych szczytów, które mogą być atakowane, które mogą później doprowadzić na przykład do tego, że będziemy próbować, próbować tutaj zaprzyjaźnić się z tym fair value gapem na weekly. Ja zrobię nam tutaj tylko porządek oczywiście, żeby nam się to wszystko nie wyświetlało na wyższych interwałach i żeby wszystko miało sens. I w tym momencie, moi drodzy, mamy czyściutko, czyściutki tak naprawdę wykres pod kątem tego, co mnie interesuje. Więc generalnie spodziewałbym się czegoś takiego, że jeśli mamy już tego typu wzrost w tym momencie, który, który dostał reakcję od szczytu previous monthly high'a, no to chciałbym sobie wziąć przede wszystkim od swing low'a do swing high'a na daily tego właśnie ruchu i zobaczyć, w jaki sposób cena tutaj reaguje. No tak jak widzicie, jeśli chodzi o pięćdziesiąt procent tego range'a, które idealnie składa się nam z tym fair value gapem na daily, no to chciałbym mimo wszystko Chciałbym mimo wszystko w takim razie w pierwszej kolejności zobaczyć tutaj atak jakiś na te płynności. Jeśli mówimy w jakikolwiek sposób o tym, że mamy polecieć niżej, no to musiałbym zobaczyć rzeczywiście tutaj jakikolwiek, jakąkolwiek próbę ponowną ataku przynajmniej gdzieś na te płynności. Natomiast jeśli rynek otworzy się w taki sposób, że będę jasno widział, że przełamujemy struktury na niższych interwałach, do których też zaraz sobie przejdziemy, i rzeczywiście odbijamy się bardzo, bardzo mocno tutaj w tą stronę, no to będę targetował w pierwszej kolejności właśnie tego fair value gapa na weekly, czy też ponowny powrót do, do tego daily fair value gapa, którego również sobie oczywiście tutaj, moi drodzy, zaznaczymy w tym wszystkim, żeby go było dobrze widać. Wyłączę sobie tylko na razie capsa i, moi drodzy, w ten sposób Wam to zostawiam, czyli mamy fair value gapa <clears throat> na daily tutaj w ten sposób. Więc jeśli chodzi o to, przejdźmy sobie, przejdźmy sobie w tym momencie na wykres, na wykres czterogodzinny, już przejdźmy sobie na godziny. Natomiast ja wyłączę Wam też tutaj na razie tego fair value gapa na weekly, żeby zrobić mniej więcej, mniej więcej tutaj porządek. Zaznaczymy sobie tutaj ten poziom pięćdziesiąt procent tego ruchu, ze względu na to, że nie chcę, żeby cały czas wyświetlał nam się tutaj Fibs i tu jest pięćdziesiąt procent tak naprawdę tego ruchu. Zaznaczymy sobie, moi drodzy, jeszcze ten range tutaj, żeby po prostu była jasność, co, czego dotyczy ten pięćdziesiąt, to pięćdziesiąt procent, ale żeby było to w miarę tutaj dla nas czyściutkie, jeśli chodzi o to. Więc to jest, moi drodzy, nasz range. Jesteśmy w tym momencie w premium de facto, jeśli chodzi o ten range.
I przejdźmy sobie teraz na H cztery. Co nam prezentuje H cztery? No tak jak widzicie, prezentuje nam tutaj po pierwsze equal highsy, które są tutaj zrobione, więc tutaj zdecydowanie mamy, e, mamy potencjał na to, żeby, żeby te equal highsy w którymś momencie, no cóż, jak zawsze zaprzyjaźnić się z nimi, zebrać je. Natomiast robimy cały czas gdzieś tutaj swing high do tego miejsca i tak jak widzicie, ten mały tutaj order bloczek, który się znajduje, jest de facto takim miejscem, które cały czas nam gdzieś tą cenę odrzuca. Nie mówiąc już tak naprawdę o tym miejscu, o tym order bloku, który też potencjalnie tutaj cały czas, cały czas wprowadza reakcję. Jeszcze można popatrzeć na to z perspektywy tego inverted fair value gapa, który tutaj jest i moment, w którym go tak naprawdę, tak jak widzicie, odwróciliśmy. No i dalej w dalszym ciągu prezentuje on pewnego rodzaju, pewnego rodzaju opór, jeśli chodzi, jeśli chodzi o cenę. Mamy również fair value gapa tutaj właśnie na H cztery, który potencjalnie zobaczymy, w jaki sposób będzie reagował właśnie z ceną. Mamy jeszcze niżej tego fair value gapa. No jeśli mówimy o tym, że nawet mamy zaatakować, zaatakować w jakiś sposób właśnie te szczyty tutaj i mamy zebrać do tego potrzebną płynność, no to oczywiście chciałbym zobaczyć w pierwszej kolejności atak właśnie na przykład na te fair value gapy na H cztery i dopiero później w sposób, w jaki zareagujemy w tym miejscu, będę spodziewał się konkretnych rzeczy. Także pamiętajcie, że jak zawsze to, co ja robię tutaj, jeśli chodzi o te koncepty, to w żaden sposób nie, nie chcę teraz siedzieć i wam wróżyć z fusów, co się wydarzy na pewno, bo takiej wiedzy nie mam. Natomiast jestem w stanie tylko powiedzieć, z jakich miejsc będę antycypował konkretną reakcję i z jakich miejsc będę antycypował możliwość na konkretne wydarzenia. Więc tutaj mamy na pewno dosyć sporo szczytów, które mogłyby zostać wybite. Kolejne tak naprawdę equal, equal highsy, które znajdują się w tym miejscu, czyli kolejna rzecz, która, no cóż, nie ma się co oszukiwać, jest potencjalnym miejscem, które możemy atakować. Tak naprawdę ten previous, tak jak widzicie tutaj na tym previous monthly high'u również utworzyliśmy kolejne equal highsy, więc no tego jest naprawdę bardzo sporo, jeśli chodzi o, o to premium i chciałbym zobaczyć przynajmniej Um, przynajmniej jakiś właśnie delivery tutaj gdzieś do discounta, jakieś, jakieś jeszcze fajną zrzutę, na przykład właśnie w okolice tych fair value gapów i stąd na przykład fajną reakcję, żeby rzeczywiście gdzieś to wszystko tutaj targetować. Nie ma się co oszukiwać, jest to, jest to liquidity, które by mnie po prostu interesowało i mogą być to targety, które będą mnie interesować. Natomiast muszę zobaczyć potrzebną do tego reakcję, bo kiedy teraz patrzę na H cztery, to widzę kolejny swing high, który się utworzył. No i pierwsze, co muszę, muszę zobaczyć, to w tym momencie reakcję właśnie od tego fair value gapa. Natomiast jeśli będzie ona wyglądać w taki sposób, że cena po prostu wpadnie tutaj, zamkniemy tego fair value gapa i wpadniemy od razu momentalnie do tego miejsca, również zamkniemy się tutaj, no to dla mnie wtedy może być tak, że będę starał się szukać właśnie tego inverted fair value gapa w tym miejscu i antycypował gdzieś na przykład zrzutę rzeczywiście do poziomów tego weekly fair value gapa, który zaczyna się od low, moi drodzy, osiem zero cztery osiem, czyli w ogóle jeśli chodzi po prostu o poziom, o poziom ósemki. No i cóż, no i wtedy, wtedy już, będąc z wami szczerym, wtedy już, wtedy już odwrócę raczej swoją narrację w tym momencie, jeśli będę widział bardzo mocną po prostu, bardzo mocne chęci na to, żeby tego fair value gapa wypełniać. No cóż, jakakolwiek reakcja z jego poziomu, to, że generalnie będziemy do niego zmierzać, oczywiście w skali długoterminowej jest potencjalnie dobre nawet dla wzrostów, ze względu na to, że możemy tu ponownie utworzyć swing lowa, po prostu zaatakować tego fair value gapa i na trzeciej świeczce próbować gdzieś atakować coś wyżej. Natomiast wiecie, no ja opieram na tym, opieram swoją tezę na tym, co się dzieje tu i teraz, a raczej na tym, co się dzieje w momencie, kiedy konkretne rzeczy są zebrane, czyli pamiętajcie, najpierw cena zbiera konkretną płynność, a później spodziewamy się konkretnej reakcji z tego miejsca w jedną bądź w drugą stronę na bazie reakcji właśnie na ten imbalance, czy też, czy też, moi drodzy, tego fair value gapa. To też dla mnie w tym momencie to jest po prostu nic innego jak zaznaczanie sobie właśnie potencjalnych miejsc, szczególnie na H cztery, które mnie interesują, bo ja generalnie lubię swoją spekulację opierać na strukturach z wykresu H cztery, jeśli chodzi o taką, jeśli chodzi o takie punkty, w których tych reakcji się spodziewam. Natomiast oczywiście jeśli, jeśli chodzi o daily, weekly, monthly, to jest bardziej dla mnie higher time frame'owy bias, na bazie którego buduję konkretne, konkretne przesłanki. Moi drodzy, przejdźmy na szybko do D X Y, sprawdźmy, co D X Y nam prezentuje w tym momencie i y, sprawdźmy sobie tutaj również to na bazie monthly. No, D X Y na razie nie był w stanie zebrać ani szczytu, ani dołka z poprzedniego miesiąca. To też na razie e, spodziewam się tego, że jeśli rzeczywiście mielibyśmy cokolwiek już zebrać w tym miesiącu, no to raczej ten dołek, ale czy byśmy to zrobili, no to nie wiem, potrzeba by było na pewno dosyć sporego spadku. Może nie tak sporego, że, że wręcz niemożliwego, bo mamy tutaj zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć procent, kiedy popatrzymy sobie na weekly, to spokojnie tutaj taka jedna świeca weekly jest w stanie nam to zapewnić. No i właśnie, no i tu nam moim zdaniem trochę bliżej. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj naprawdę interesujące, interesujące liquidity, mamy tutaj fair value gapa na weekly, czyli mamy tak naprawdę kolejne miejsce, które, no, które jest nam w stanie zapewnić dosyć sensowny, dosyć sensowny tutaj, dosyć sensowną płynność i dosyć sensowne miejsce, do którego cena mogłaby zmierzać. Zwróćcie uwagę tutaj te relatywne equal, equal lowsy. Generalnie tak, tak naprawdę cała ta płynność, która może, która może się tutaj znajdować, jest dla mnie, jest dla mnie interesująca i na pewno będę chciał, żeby cena do tamtego miejsca wróciła. Natomiast mamy tu swing lowa, więc nie ma się co oszukiwać, że na weekly mamy swing lowa i ponownie, jeśli chodzi o weekly, mamy, zaczynamy budować i zbudowaliśmy już tak naprawdę swing high'a na samym euro. Więc to, czego ja się spodziewam, to po prostu niczego innego jak otwarcia, które, które będzie próbą ataku na, na, na tego high'a w przyszłym, w przyszłym tygodniu tutaj, jeśli chodzi o weekly.
i na przykład jakąś reakcję z tego miejsca, która może nam zapewnić tą zrzutę. No i poszukajmy właśnie takiego miejsca, no tak jak widzicie, mamy tutaj tak naprawdę troszeczkę lipkę, jeśli chodzi o jakąś dużą ilość, dużą ilość fair value gapów po tej stronie, jeśli chodzi o fair value gapy typu, w ogóle jeśli chodzi po prostu o C B, no to mamy tego fair value gapa, którego tak naprawdę zinwertowaliśmy w tym momencie. Więc ponownie, jeśli, jeśli chodzi o to, no trzeba, trzeba zwrócić uwagę po prostu na to, że dolar też ma potencjał do tego, żeby gdzieś tutaj te płynności spróbować zaatakować. Oczywiście nie spodziewałbym się tego już teraz, w tym miesiącu. Kto wie, kto wie, no tak jak widzicie, czasami niektóre dni potrafią naprawdę pokazać <laughs> spory potencjał do wzrostów. Niemniej jednak w tym momencie ja zaznaczam sobie rzeczy, które, tak jak mówiłem, mówiłem wielokrotnie, mnie interesują i jest to w tym wypadku na pewno ten fair value gap, który jest, moi drodzy, tutaj na daily, na daily i którego tutaj zrespektowaliśmy w tym momencie. No i nie ma się co oszukiwać, ten fair value gap, który jest tutaj, też mi daje do myślenia, bo to jest kolejny właśnie inverted fair value gap, tylko w drugą stronę. To też ja będę starał się w tym momencie na pewno szukać czegoś wyżej, popatrzeć na to, jak wygląda to z tej perspektywy, popatrzeć na to, gdzie ewentualnie w tych pięćdziesięciu procent, które mają tutaj miejsce, chciałbym spodziewać się czegoś, czegoś sensowniejszego dla mnie, czyli zaznaczmy sobie po prostu to wszystko, zaznaczmy sobie te pięćdziesiąt procent tutaj jak zawsze, które się nam znajdują w tym dokładnie miejscu, czyli siedem, siedem, sześć, siedem, siedem, już na razie dajmy to po prostu tutaj i mamy tutaj, moi drodzy, pięćdziesiąt procent. I te pięćdziesiąt procent sobie zostawimy, Fibsa usuwamy i dla mnie jest to właśnie range, na którym gdzieś będę tutaj bazował. Jeśli chodzi o to, no to popatrzmy sobie na H cztery najpierw, żeby zobaczyć, do czego mamy potencjał. No mamy potencjał ponownie gdzieś próby, próby gdzieś zainteresowania się tym fair value gapem, w którym mamy no tak naprawdę już tutaj fajne te equal highsy, które na pewno będą lepiej widoczne na, na generalnie niższych interwałach, tylko oczywiście musimy sobie zezwolić na to na TradingView, żeby pokazywał w ogóle to w tym miejscu, więc zwrócimy sobie uwagę na H cztery, która tutaj ma miejsce. Jeśli chodzi o fair value gapa, będzie to H cztery fair value gap. No i w tym momencie, moi drodzy, pytanie, w jaki sposób my tutaj już zareagowaliśmy. No tak jak widzicie, utworzyliśmy tutaj te equal highsy, które mnie interesują. Chciałem je potwierdzić i rzeczywiście tak ma to jak najbardziej sens. Te equal highsy zostały już wcześniej zaatakowane i sweepnięte. Niemniej jednak, moi drodzy, no dla mnie utworzyły one właśnie kolejne relatywne equal highsy, które po prostu, które, które w tym momencie dla mnie stanowią całkiem sensowne miejsce do tego, żeby spróbować, spróbować ponownie zaatakować. Niemniej jednak na, na samym, na samym wykresie tutaj mamy nieco, dużo rzeczy bliżej. Mamy tego fair value gapa tutaj na H cztery, mamy fair value gapa tutaj na H cztery.
Więc prawdopodobnie poniedziałek będzie pod znakiem gdzieś tutaj właśnie reakcji z tego fair value gapa bądź z tego. Ja chciałbym zobaczyć. Chciałbym zobaczyć przede wszystkim, czy ta narracja, która jest na daily, która odwróciła tego fair value gapa tutaj w tym miejscu, czy ona będzie dalej uskuteczniana, jeśli chodzi o H cztery, bo na razie ten low się trzyma. No i teraz zobaczymy, czy rzeczywiście z tych fair value gapów na H cztery będziemy mieli jakąś poten- potencjalną reakcję, czy, czy nie bardzo, czy, czy będzie to po prostu sytuacja, w której rzeczywiście ta H cztery pokaże nam, pokaże nam w dalszy, w dalszym stopniu na przykład jakiś, jakiś mocniejszy opór. Pozwólcie, że sobie ja zaznaczę tutaj tylko to w tym momencie. Ok, mamy to, więc tak się to dla mnie prezentuje. To są dla mnie miejsca, które są najbardziej istotne i na które chciałbym zwracać uwagę, jeśli chodzi o przyszły tydzień i w których na pewno, i które na pewno będą, będą sprawiać, że będę po prostu zainteresowany konkretnymi setupami w konkretnym miejscu. Oczywiście dokładając do tego jeszcze koncept Power of Three. Jeśli chodzi o niższe interwały, moi drodzy, no ja na tym, ja na tym teraz nie siedzę, to mi służy tylko do sprawdzania reakcji w tych konkretnych miejscach i jako po prostu taki, wiecie, sniper mode. Natomiast dla mnie w pierwszej kolejności to, tak jak już widzicie, no to jest to zazwyczaj daily, jeśli chodzi o range, a później jeśli chodzi o liquidity, to wewnętrzne liquidity zazwyczaj interesuje mnie H cztery, a jeśli chodzi o później entry, no to zazwyczaj jest to piętnastominutówka bądź nawet pięciominutówka, w zależności od tego, jak się układa, moi drodzy, cały wykres. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał, dwadzieścia minut mojej pełnej analizy. No i cóż, moi drodzy, życzę Wam na pewno spokojnej spekulacji w przyszłym tygodniu, a raczej cóż, spekulacji pełnej, pełnej setupów, więc nie wiem, czy takiej spokojnej. Bądźcie jak zawsze bezpieczni, trzymajcie się i cześć.